To jest najbardziej zaszczytna praca w Polsce. To jest oczywiście wielka odpowiedzialność. No to jest harówa od rana do wieczora, ale muszę wam powiedzieć, że jestem bardzo szczęśliwy. Jestem bardzo szczęśliwym człowiekiem. Właśnie dlatego, że mogę każdego dnia coś od siebie dać w miejscu, gdzie ma się wpływ na to, co się w Polsce dzieje. I to w tak kluczowym momencie w historii, nie tylko Polski, ale całego świata. I nie chodzi tutaj, wiecie, o taką próżną satysfakcję, o jestem kimś ważnym, albo, albo że mam władzę. Tak naprawdę kluczowe w tej wspaniałej przygodzie, jaką od kilku lat przeżywamy razem, jest to odnawiające się w tak wielu sercach w Polsce przekonanie, że nie tylko warto być przyzwoitym, że zacytuję klasyka, że warto być patriotą, że ludzie znowu, a nie było to wcale takie proste, uwierzyli, że jeśli coś od siebie będą dawali swojej ojczyźnie, swojej lokalnej wspólnocie, swoim sąsiadom, już nie mówiąc o rodzinie, że to wróci w dwójnasób, w trójnasób jako zwielokrotnione dobro. Ja przepraszam za odrobinę patosu, ale muszę wam powiedzieć, że jestem bardzo wzruszony i mam tremę chyba większą nawet niż przed pierwszym kampusem. No w ogóle wiecie, no co tu dużo mówić, no ale nam się wydarzyło no coś rzeczywiście wyjątkowego i, i chciałem właściwie przyjechać dzisiaj i powiedzieć wam dziękuję. Ja bardzo dokładnie pamiętam i Rafał, no teraz możemy przecież to powiedzieć, chociaż wszyscy to widzieli, że obaj byliśmy y, trochę nieśmiali wtedy, kiedy po raz pierwszy stanęliśmy razem tu na, na, na tej scenie kampusu wobec was, wobec młodych i musieliśmy i sobie, i wam coś udowodnić, coś ważnego, że mimo trudnego wtedy momentu, pamiętacie te różne komentarze, a nie wiadomo, czy Trzaskowski, czy Tusk, a kto ważniejszy, a kto jest samcem alfa, takie głupawe teksty się pojawiały.
Sigma.
A się okazało, że jesteśmy Sigmy, więc jest, to, to ja już jestem spokojniejszy. Nie jestem do końca pewien, czy wiemy, o czym mówimy, ale, ale tak naprawdę to, co y, wtedy się wydarzyło cztery lata temu, a wcale nie byliśmy pewni, czy, czy wybraliśmy dobrą drogę. To były wszystko ryzykowne momenty. To było tuż po imponującej, ale w finale przegranej kampanii.
To było w takim, w takiej chwili historycznej, kiedy ludzie, wszyscy bez wyjątku, właściwie niezależnie od tego, czy się interesują życiem publicznym i polityką, ale to jest taki, taka chwila, kiedy ludzie myślą, cholera, może nie warto w ogóle się angażować. Zobaczcie, ile sił, ile, ile energii, ile emocji, ile dobrej woli Polska zobaczyła wtedy, kiedy prezydent Trzaskowski prowadził kampanię, w jakimś sensie samotności. Ludzi nie brakowało, ale ta konfrontacja ze zorganizowaną machiną państwową, która wtedy była podporządkowana jednemu interesowi partyjnemu, to przypominało trochę pojedynek takiego samotnego szeryfa. I w happy endach takich w amerykańskich filmach wiadomo, że ten samotny szeryf gdzieś na końcu wygrywa. Wtedy się nie udało. I myśmy trochę tak we dwóch się umówili i kampus był kluczowym momentem z mojego punktu widzenia. A mówię, miałem tremę. Wcale nie byłem pewny, jak mnie przyjmiecie, z różnych powodów. Nie, nie udawałem przecież, że jestem liderem młodzieżówki albo... I, i, i pewnie nie, nie pasowałbym, gdybym siedział po, po stronie widza i uczestnika, a nie przemawiającego. Ale wyście dali mi tę śmiałość i odwagę i zobaczcie, że od tamtego momentu, tak krok po kroku, razem wspierając się, zgadzając, no czasami narzekając, czasami sobie klaszcząc, ale, ale z takim narastającym przekonaniem szliśmy do przodu. Nawet nie macie pojęcia, bo jesteście ludźmi skromnymi, młodymi, nawet nie macie pojęcia, jak wielką energię daliście komuś takiemu jak ja. Gdyby nie to pierwsze spotkanie, gdyby nie kolejny kampus, gdyby nie to, że spotykałem wielu z was później na tej swojej drodze, kiedy jeździłem po całej Polsce, to nie wiem, czy piętnastego października podnosilibyśmy swoje ręce do góry z radości, że demokracja znowu do Polski wraca. Nie lekceważcie tego. Nie przyjechałem prawić wam komplementów. Naprawdę. Bardzo na was liczę, ale dlatego, że bardzo poważnie was traktuję, nie przyjechałem dzisiaj się nikomu podlizywać. Chcę wam bardzo serio powiedzieć, że bez tego, co wy wtedy zrobiliście dla Polski, w jakimś sensie też dla mnie, dla prezydenta Trzaskowskiego, dla mojego przyjaciela Rafała, daliście wiarę w sytuacji, kiedy nie jeden człowiek by się załamał. I wierzcie mi, zresztą sami to dzisiaj też oglądacie, dzięki wam wielu ludzi miało odwagę stanąć twarzą w twarz ze złem zorganizowanym niemal perfekcyjnie.
W tym nie ma słowa przesady. Ja pamiętam, kiedy wróciłem do, do Polski, to było tuż przed kampusem, pamiętasz, Rafał, nasze spotkanie w Warszawie. Ja wtedy mówiłem o tym z takim przekonaniem, słuchajcie, nie bójmy się wielkich słów. Nazywajmy zło złem, dobro dobrem, kłamstwo kłamstwem i szczególnie młodzi ludzie. Ja się tak bardzo bałem, że, że młodzi mogą być podatni na demoralizację, jak jeśli widzą codziennie w telewizji, czytają na portalach, gdzieś na Twitterze, na Instagramie, w wiadomościach. Wszędzie wylewało się albo kłamstwo, albo, albo fake newsy, albo takie szczucie ludzi na ludzi. I przecież no, to wyście dali, wyście mieli tę odporność i wyście dali nam odporność. I jeszcze raz na to, za to naprawdę bardzo serdecznie dziękuję. Dzisiaj mam tremę, bo tak jak wspomniał pan prezydent Trzaskowski, jesteśmy w trochę innej roli. Ona jest bardziej wymagająca, ale zostawię to wam, do, bo za chwilę będziemy rozmawiali, będziecie zadawali pytania, spierali się, yy, krytykowali. Tak, taka jest filozofia kampusu i taka jest nasza filozofia, ale chcę wam jedną rzecz powiedzieć. Dzisiaj, zanim przejdziemy do tych polskich spraw, chcę podzielić się z wami jedną refleksją. Jestem świeżo po długim spotkaniu w cztery oczy z premierem Indii. Przyjechał z wizytą po raz pierwszy premier Indii, odwiedził Polskę z oficjalną wizytą po raz pierwszy od czterdziestu pięciu lat. Było to dla niego ważne, zanim pojechał do Kijowa, z różnych względów. Ale wyobraźcie sobie, że przez te dwie godziny rozmawialiśmy nie tylko o globalnej polityce, nie tylko on dopytywał o moją opinię przed jego wizytą w Kijowie z oczywistych względów. Polska jest w jakimś sensie takim ekspertem od spraw ukraińskich, z, nie, nie muszę tego tłumaczyć, ale nagle okazało się, że mamy bardzo wiele wspólnych tematów, że nie ma problemu odległości, nie ma problemu różnicy kultur, tradycji, historii, religii. Nagle spotkało się dwóch premierów wielkiego kraju, średniej wielkości kraju, z różnych kontynentów i się okazało, że mamy dokładnie te same obawy, te same wyzwania, te same marzenia i te same nadzieje. Na przykład okazało się, że tam w Indiach zaczyna się dyskusja, która się zacznie lada dzień tutaj w Polsce, o wielkim cywilizacyjnym zagrożeniu, jakim jest yy, właściwie dopiero w tej chwili rozpoznawana cywilizacyjna, ale wręcz też biologiczna zmiana wywołana nowoczesnymi technologiami. Okazało się, że tam w Indiach, podobnie jak my w Polsce, tam też ludzie boją się o to, co będzie z naszymi dziećmi, które poddane są dzisiaj wielogodzinnemu treningowi przez telefon komórkowy czy internet. Wyobraźcie sobie, rozmawiam z premierem, który kraju, gdzie mieszka półtora miliarda ludzi, gdzie już głodu praktycznie nie ma, ale są konflikty, jest tuż po wyborach, ma dwustumilionową mniejszość. Rozumiecie? Mniejszość w Indiach, dwustumilionowa, muzułmańska, gdzie konflikty są dość częste i prawdopodobne. A on jest najbardziej przejęty tym zagrożeniem, które wynika z uniwersalnych problemów, tych cywilizacyjnych, których my też dotykamy. I nagle zaczęliśmy rozmawiać o, o dzieciach, ja mówiłem o moich wnukach, o, że widzimy to, co lekarze ostatnio w sposób alarmujący podkreślili z taką mocą. Odnotowujemy zmiany wręcz organiczne z tego tytułu, że te technologie stały się z jednej strony świetnym narzędziem do poprawiania świata, a z drugiej strony, jeśli nie są jakoś przypilnowane, oni tam w Indiach mają pomysł na przykład, żeby w każdym domu, w każdym mieszkaniu było zawsze jedno pomieszczenie wydzielone, gdzie nie ma internetu, telefonu komórkowego, taki pokój rodzinnej ciszy, żeby nie być non-stop, wiecie, wy, wy, wystawionym na tę, na tę presję. Mówię o tym tylko dlatego, żebyśmy sobie zdali sprawę, że wszystko, co dotyczy naszego codziennego dnia, ma też wymiar globalny. Te wojny, które się toczą wokół nas, one dotyczą nas bezpośrednio. Te zagrożenia cywilizacyjne, szanse, to wszystko jest tu i teraz. Tak samo jak w Indiach, na Tajwanie, w Chinach, w Stanach Zjednoczonych. Jesteśmy rzeczywiście częścią globalnego, globalnych wyzwań. Ale w tym sensie też wy jesteście częścią, istotną częścią globalnej nadziei. Nie miejcie kompleksów. Nie dajcie się wcisnąć w szufladkę takiego obskuranckiego myślenia, że ważne jest tylko to, co jest, wiecie, w promieniu pięciuset metrów. Wy jesteście naprawdę przyszłością świata, nie tylko Polski. I weźcie za to odpowiedzialność. Ja swoją robotę będę starał się wykonać, to wam przyrzekam, możliwie szybko, możliwie najlepiej, trochę w roli sprzątacza. Z nadzieją patrzę na Rafała Trzaskowskiego, z jeszcze większą, ze zrozumiałych względów nadzieją patrzę na was, bo przyszłość, i to nie jest slogan, jest w waszych rękach. Ja zrobię wszystko, żebyście tę przyszłość budowali w kraju czystym. Czystym od kłamstwa, od zła, od korupcji. To wam przyrzekam, że będziecie mogli tę przyszłość budować w zdrowym kraju. I ostatnia rzecz, ale jak kiedyś jak zaczynałem, no dowiedziałem się właśnie, że zostaję premierem. To było w dwa tysiące siódmym roku. Po wyborach dwa tysiące siódmego roku i no powiedziałem taki rozemocjonowany wtedy, że miłość jest ważniejsza od władzy, ale to wcale nie było takie głupie. Tak jak dzisiaj z tej perspektywy, trochę lat minęło, z tej perspektywy chcę wam powiedzieć, że to, co odczułem tu, Wśród was, w czasie naszego pierwszego spotkania i kolejnych, to był ten autentyzm takiego uczucia, nie kalkulacji. Jestem bardzo dumny z tego, że przyjeżdżając tutaj trafiam na ludzi, młode Polki, młodych Polaków, którzy przyjeżdżają tutaj nie dla robienia kariery. Tutaj rodzą się prawdziwi liderzy, bo macie swoją emocję, bo kochacie Polskę, bo bardzo nam na czymś zależy. Naprawdę wiemy to. I to było też tym powodem, dla, dla którego przez tych kilka lat, a szczególnie od naszego ostatniego spotkania, te ostatnie miesiące, no z taką parą dawaliśmy czadu na tyle, na ile potrafiliśmy, żeby przywieźć wam dzisiaj tę, tę, tę nowinę. To, to już nie jest nowina, ale i wy jesteście autorami tego zdarzenia. To nie był cud. Nie, Polska nie potrzebuje cudów, Polska potrzebuje was. Wy możecie być cudem Polski, bo naprawdę jesteście na to świetnie przygotowani. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję.